Cześć, z tej strony WorldMinecraft12, jest to już piąty odcinek mojej serii na modach. Dobrze. Pierwsze co powiem to... Zaraz powiem o tej dziurze. Pierwsze co powiem to problem. Powinien być to szósty odcinek, tylko nie jest to szósty dlatego, że na YouTube coś dziwnego się stało i źle się wyrenderował filmik i po 4 minutach, w czwartej minucie i 12 sekund zniknął obraz, ale nadal był dźwięk. I niestety usunąłem ten filmik, ale tam tylko zrobiłem kij na patyku, divining rod, a go się robi tak, czekajcie. Oj, sorki, telefon. O tak, Covalence Dust, później jak już mamy ten taki zielony, wkładamy zielony na środku, później obtaczamy go tym niebieskim i później wkładamy ten jasno-niebieski i obtaczamy go niebieskim Covalence Dust i wychodzi nam kij na patyku. I jeszcze bawiłem się kamerocraft. No i kamerą potrafię robić zdjęcia, tak jak tutaj sobie zrobiłem ładne zdjęcie. No. A co do tej dziury, to siedział mi na dachu creeper, prawda? No zwykły, zwyczajny creeper, tylko że z tego dlatego, że jest mod, z creeperów wypadają kamery. I dziwnym trafem, gdy zabiłem tego creepera, wypadła z niego kamera i 10 baterii jednowoltowych. Naprawdę nie wiem, o co chodzi. Czy tak ma być, czy to z tej kamery mojej wypadło? Nie wiem naprawdę, o co chodzi. Więc co, zrobię sobie na 9 voltów. Przerwie. Aha, i tutaj właśnie możecie się dziwić, gdzie jest mój magazyn. Tutaj był, prawda? Tutaj wszystko ładnie zostało. Już pewnie widzieliście. Tutaj już... Oj. Tu nie ma energii, ponieważ wszystko ładowałem w batpacka. Tutaj. I korzystałem dużo z wiertła. Tutaj Mefi jest zapełnione. O, właśnie tutaj mi się maceratorowało, czy jakby to powiedzieć. No i tutaj są takie schody. One prowadzą do tego samego. No, zrobiłem takie duże pomieszczenie. I tutaj właśnie, czekajcie, odświeżę grę, żeby było lepiej widać. I tutaj właśnie to jest pod moją górą właśnie taka wyrwa w skale jakby, wyrwa taka. I to ładnie dość wygląda i powiedziałem, że obtoczę to ładnie szkłem. Zrobię tak. Tutaj właśnie mam wszystkie skrzynki. Tutaj przeniosłem Transmutation Tablet. Wszystko oczywiście zostało. Alloy Furnace. Go się robi z cegieł. Tak samo jak zwykły, tylko że tutaj wszędzie ustawia się cegiełki. Okej, nie będę pokazywać.
I co jeszcze? Dziś w tym odcinku naprawdę nie wiem, co będziemy robić. Chociaż... Okej, już wiem. Nie będziemy ich przetwarzać na więcej voltów. Na więcej voltowe, czyli na większe baterie. Nie, po prostu nie. Znaczy tutaj powkładam. Tutaj mam naładowaną baterię. Nawet nie wiem, po co ja ją ładowałem. No cóż. Metale. To tak, to. Tutaj jeden węgiel. Czekajcie, klatki. Ja jeszcze raz. Ok, na short. Muszę doinstalować tutaj Optifine'a, bo naprawdę... Bo to teraz nagrywam bez Optifine'a, jak coś. Okej. Tu właśnie jeszcze mam 4 kamery, też ja może wezmę, tylko jedną sobie zostawię. Po co mi ich aż tyle? Chociaż nie, już przepraszam, to nie tutaj. Tutaj włożę. Okej. Dzisiaj zrobimy sobie Portal Guna i coś jeszcze. A postaram się, żeby w następnym odcinku był Thaumcraft. Okej. Portal Guna robi się... Czekajcie. Portal Gun. Tutaj. Robi się z perły Endermana, jednego diamentu, żelaza i obsydianu. Wszystko to mam. Tutaj perły. Na górze tam coś jest. Co tam było potrzebne? To. No to tutaj nic nie ma. Tu też już nie ma magazynu. Muszę się przyzwyczaić. Metale, metale. Tutaj żelazo. I diament. Jeden. Ach, nie chcę się to brać. Ech, no nic. A, jeszcze obsidian. Obsidian. Gdzie ja mam obsidian? Nie smućcie mnie, że nie mam obsidianu. Proszę. Proszę was. Powiedzcie, że mam obsidian. Może tym zamienię. O jejku. <laughs> O, jest, dokładnie. Tak, wiedziałem, że jest. Musiał być. No więc robimy portal guna. Nie jestem pewien, czy to tak się robiło. O, ale dobrze powiedziałem. Okej, są dźwięki. Portal gun chyba wiecie, do czego służy. Postawię portal tam i portal tam. Okej, mały spadek klatek na sekundę. Hop. I jestem już tutaj. I R. Tutaj jest tak ustawione, że wyłącza się portale. Jest to dobre. Gdy klikniecie kółko myszy, właśnie robi wam się taki zoom. O właśnie. To ja może jeszcze pójdę spać. Okej. Okej, jestem. Nie ma nic potworów. Są. Czy to jest mózg? Nie, ty nie jesteś mózgem. I chyba właśnie ostatnio zdobyłem mózg. Od takiego zębiaka, tylko on ma taką inną twarz. Poczekajcie, bo... No normal przejdę. Okej, zrobię portal tutaj. I mogę aż zrobić... Może pokażę wam tam, gdzie wydobywam piasek. Co jest tam. Oko. Mniej więcej. Oj. O właśnie. Stąd wydobywałem piasek na mój dom. O właśnie. Tutaj piasek i nie tylko piasek, bo jeszcze i sandstone. Jeszcze go tutaj zostało dużo. O właśnie, tu wszędzie to. To wszystko to. Tak. To był chyba taki poziom tego piasku tutaj. To wszystko to skopałem. No. Dania do wiarków. Co jeszcze? Hopa. Okej, kasujemy portale. No. Co jeszcze? Co jeszcze? Że ja się zastanowię, co jeszcze dzisiaj zrobimy. Właściwie zrobię. I się widzimy. Cięcie. Okej, już jestem. Wiem, co będziemy robić. Czekajcie, przysunę mikrofon. Okej. Będziemy robić... Tak, tutaj jest zejście, to były piecyki. Teraz tu jest zejście i tutaj będzie właśnie pomieszczenie z Thaumcraftem, ale tak jak powiedziałem, Thaumcraft w następnym odcinku. Lecz dzisiaj go trochę podrasujemy, te pomieszczenie właśnie. Jeżeli można tak powiedzieć. I tak przy okazji to już nagrywam drugiego dnia i cały czas i. Tutaj będzie zrobiona maszyna sortująca.
Tylko jeszcze w pełni sprawna nie jest. Czekajcie, sorki. No, jest jedna tam diamentowa rura tylko, a potrzeba takich kilka, żeby dobrze wszystko działało. Więc mam tutaj cobblestone, no to włożę jeszcze stone, cobblestone i to wszystko znika. Płynie rurami tędy gdzieś, tędy, tędy, tędy i tutaj będzie trafiało. Zaraz będzie widać. No, gdzie? Idzie? Czy nie idzie? Idzie. Tam widać, idzie już. No. To zrobi się tutaj jakieś inne rury, żeby to było szybciej. No, ale na razie to jest wystarczająco, bo redstone'owy silnik jest nagrzany do czerwoności na maksa. I to idzie i tak szybko. O, okej, zasłanię to. O, tutaj widać. I proszę zobaczyć. Tutaj będzie zaraz 56. On macie tutaj, bo to się nie bierze do tego, tylko to trzeba później posortować. I tutaj, jak widzicie, pięknie idzie. I Z. Okej. No. I może się zdziwicie, czemu mam tutaj zenchantowaną łopatę i kilof na Silk Touch. To dlatego, że nie wiem, teraz to nie mogę tego włączyć, gdy wybrałem E, ekwipunek i naciskałem X, to tutaj pojawiało się okienko do enchantu. I teraz nie mogę, nie wiem czemu. Naprawdę nie wiem. Przed chwilą dedłem na trzeci level, miałem wcześniej piąty, dlatego, że bawiłem się portal gunem, może wam pokażę. O tak. O tak dedłem. Czekajcie. Zapomniałem. Nie, na 14. Zapomniałem przyciszyć. No i tak mi rozsypało. No. Chciałem wam pokazać. Już chyba levela w ogóle nie ma. No cóż. Chyba tam jest. Wiecie. Czekajcie. Uporządkuję to.
Nie to, nie to, nie to, to. Okej. To włączymy. Tu. Tu. O. Nie, tak myślałem, że tam będzie expo. Tak, bo wcześniej też tam miałem ten level. Tam też były ściany ukryte. Usuwamy. Okej. To teraz zrobimy takie małe bariery. Czemu to jest zapalona lampa? Chyba dlatego, że Silk Touchem ją wykopałem. I jak jeszcze coś wam pokażę, to tutaj mamy, o właśnie, jeden grass block. Co ja tak wykopałem, niechcący właściwie. Ale czemu to jest paląca się lampa była? U. Dziwne. Jeszcze zamiast tego. To. Okej, gdzie by to się zapalało wszystko? Nie wiem. Może tutaj. Tu. Niesymetrycznie. Czekajcie. Naj. Oj, nie tak. Tak, okej. To mam lepszy pomysł, będzie tu. Tutaj, tutaj i tutaj. O, jeszcze tu jest. Hop. No nie wiem. A dobra, to będzie tutaj. Walnę tu pochodnie. A gdzie ono? A, tu. Okej. Nie pamiętam dokładnie, czy on tak się zapalał. O, zapala się.
One będą do włączenia i wyłączenia. Jak coś. A włączać się je będzie jeszcze dźwignia. A zrobię więcej. 4 aż. Może tu. Nie. O, dobra, tu. Jak słyszycie mojego sąsiada, to <laughs> bardzo was przepraszam. Jest troszeczkę nienormalny. Nie, tu nie będzie dźwigni. Nie, tu zresztą nie pasuje źle. Czekajcie, zamknę okno. I zaraz będę. Okej, jest już 16,5 minuty. To myślę, że do 20 paru minut będę robić odcinek, bo jeszcze chciałbym zrobić Energy Condenser i kolektor. Dobra, to żeby nie tracić czasu. Energy Condenser. Ja się ciekawię, czy mi starczy diamentów. No teoretycznie powinno starczyć, ale no wiecie. Też nie, dobra. To idę, potrzebuję jednego tego. Obsidian, obsidian. Wiecie co, to ja przygotuję te wszystkie rzeczy i zaraz wracam, żeby nie tracić czasu, bo naprawdę nie chcę za długiego odcinka robić. No, to zaraz to zrobię i jestem. Ok, już jestem, mam tutaj przygotowane już rzeczy i możemy to już craftować. To tak, może najpierw Energy Condenser. Powiem wam, że zostanie mi z tego tylko jeden diament. Cóż, nie za dużo, wiecie. A, to właśnie nie da, bo to ja chcę po paliwo. Dobra. A, nie tak, tak. I mamy kolektor. Może go sobie zapamiętam. Okej. I tutaj, gdzie go postawić? Może, gdzie by go postawić? Tu?
Chyba obok go zrobię. O! No, żeby światło szło. I będę w nim kopiować perły Endermana. One mają 1000 EMC. Nie wiem, jak to szybko będzie szło. Dość wolno. Więc nie, będę tam kopiować takie mniejsze rzeczy. I później po prostu zamieniać je na EMC. No. No to... Czekajcie. Jeszcze tutaj może jednak włożę... Żeby się poprzepalał, bo jednak dużo gram na świecie, więc może mi się trochę tego poprzepalać. Skopiować. To czemu nie? Mogę włożyć żelazo. I gdy tutaj na przykład włożę flint, to też tutaj się udaje, bo to flint miał akurat 4 EMC. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.